Po izraelsku?
A mecenasa jak spotkam, jak go kurwa, jego nie jebnę, bo wiesz, o lasce chodzi, jak go zjebie. No.
Ale Sobol jakiś pierdol, nie?
Pierdolę, niech nie gada bzdur.
Zaraz I nie ma go 2 dni.
Przyjdzie, zaraz przyjdzie, góra pół godziny. Już nie ma żadnych. Tak się nie robi.
Zobacz, tak samo dziś.
Powiedz coś po rusku.
A co chcesz?
Powiedz mu, chuj
Co?
Co ty...
ci w dupę, no.
Co?
Po rusku.
<laughs> Nie umiem.
Chatypia w żopu.
W paszczu.
Proste.
W paszczu i w żupu
No.
A jakie jeszcze znasz powiedzonka?
i w kolanu jeszcze.
A co ty byś chciał wiedzieć na przykład?
No powiedz coś fajnego.
Po niemiecku coś, Rysiek pierdolę.
Tak, żeby pojechać. Albo po niemiecku. Po rusku, po niemiecku, po izraelsku.
Pojechać?
No.
Dawaj po muzułmańsku. Albo po chińsku.
O! Po muzułmańsku to ci powiem tak.
Pompki muzułmańskie robisz, no to kurwa.
A nie no.
Musisz znać język.
Po muzułmańsku
Nie wymigasz się, musisz znać język.
Cicho, no sierżant, niech powie. No, po muzułmańsku.
nasz tata tam, po muzułmańsku mówię, no. Tata Bin Laden tam je i ała baba i trzeba za nim chronić się.
No.
No i
A po rusku? Tak ostro?
Oż ty kurwa twoja mać, tak wiesz.
jeb twoją mać!
A po polsku?
No. A kurwa, że twoja wcale mi cholera.
A po niemiecku?
Po niemiecku to bym powiedział ruki wier.
No. Czyli?
No.
Co jeszcze? Jakie liczby?
Czyli halt po niemiecku. Halt!
Hande ho.
No.
To jest...
No. No, wiesz? Ja.
Ruki wier, czaisz, no po rusku dawaj.
No i już za daleko mnie kurwa na ten na zachód ciągniesz kurwa. Nie wkurwaj mnie. No. Bo zaraz mnie... A co tam po...
To po czesku.
A pepiczku, na patyczku. No i co tam, no. Kuma. A powiedz mi, co to jest po czesku? Dachowy zasraniec.
Kot.
Kot <laughs> dachowiec.
Kot.
A taki chuj, to jest go.
Aha!
Go! Po dachu kot nie łazi, dachowy zasraniec.
Jak to nie?
Jak to nie chodzi?
Jak to nie chodzi?
A gdzie?
A skąd spada na cztery łapy?
A to jest...
A skąd spada na cztery łapy?
Wiesz co, ja nie mam.
Koty po dachach też łażą.
Nie mam tak, ale jest tak. U nich tak... A laska po czesku, co to jest laska?
Kobieta?
O, no.
Na gawarezi.
Kumaty już ty jesteś, no.
Zawsze na nartach kiedyś byłem. Idź ich zbij, Rysiek, szybko.
Co? A kto to?
Nie wiem, ale idź ich zbij. To jesteś nieśmiertelny, mumia, 2000 lat przecież.
Tak, jeśli dacie mi dwie chmurki, dziękuję, no.
<laughs> Wiesz, bierz siekierkę i lecisz.
O.
Idziesz jak przez zboże.
Chwila! Dajcie mi coś powiedzieć.
Hmm?
Ej!
Nie słyszę.
Chwila!
Cicho.
Jeszcze? Jeszcze 10?
Teraz?
Się nie wpierdalaj.
Dobra, już.
Kurde, no.
Masz dosyć?
Co?
Chwila, bo ja chciałem, bo ja w tej chwili rozmawiałem i chciałem.
Nie, spoko.
No, no tak.
No przerwali mi normalnie, przerwali mi rozmowę, no.
Ty, bo szli i przerwali mu rozmowę.
Błęd.
Tak,
Nie mogę, zgubił mu całkowicie.
Siadaj, trzymaj.
o Czechach, no, rozmawiałem.
Nie mogę przecież.